Coś cię teraz pcha. Nie widzisz tego, nie czujesz, ale to się dzieje. Twoje stopy są przyciśnięte do podłogi z siłą wystarczającą, by utrzymać całą wagę twojego ciała. Ale co to powoduje? Newton powiedział, że Ziemia cię przyciąga. Niewidzialna siła, która przemierza przestrzeń i trzyma cię w miejscu. Przez 300 lat wszyscy akceptowali to wyjaśnienie. Ale był ogromny problem, którego nikt nie potrafił rozwiązać. Jak siła może działać bez dotykania czegokolwiek? Jak Ziemia cię przyciąga bez fizycznego kontaktu z tobą? Einstein przyjrzał się tej zagadce i zauważył coś szokującego. Grawitacja nie jest siłą. Nigdy nią nie była. Wszystko, co odczuwasz jako ciężar, wszystko, co sprawia, że przedmioty spadają, ma zupełnie inną przyczynę niż sobie wyobrażasz. A kiedy odkryjesz jaką, twoje postrzeganie rzeczywistości zmieni się na zawsze. Odpowiedź kryje się we właściwości wszechświata, którą zawsze uważałeś za stałą i jednolitą. Czegoś, co powinno być takie samo wszędzie. Ale tak nie jest. I to właśnie ta różnica utrzymuje cię przyklejonego do ziemi. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co dzieje się w windzie, gdy lina się zrywa? Zaczynasz spadać razem z nią. Ale oto ciekawy szczegół. Nie czujesz własnego ciężaru. Uczucie bycia przyciąganym w dół po prostu znika. Unosisz się tam w środku jak astronauta w kosmosie. Jeśli istnieje siła przyciągająca cię w dół, dlaczego przestaje działać, gdy jesteś w swobodnym spadku? Einstein spojrzał na to i miał genialną myśl. A jeśli to podłoga przyspiesza do góry? Brzmi jak szaleństwo, ale pomyśl ze mną. Gdybyś był w rakiecie przyspieszającej w kosmosie, bez żadnego okna, żeby spojrzeć na zewnątrz, poczułbyś podłogę popychającą twoje stopy. Dokładnie tak jak wtedy, gdy stoisz tutaj na ziemi. Twoje ciało nie potrafi odróżnić tych dwóch sytuacji. Einstein nazwał to zasadą równoważności. Ale wtedy pojawia się wielki problem. Jeśli Ziemia jest okrągła, a podłoga przyspiesza do góry we wszystkich miejscach jednocześnie, planeta powinna się bez przerwy rozdymać. Ktoś w Japonii popychany w jednym kierunku, ktoś w Brazylii w przeciwnym. Jak to działa bez zamieniania Ziemi w gigantyczną kulę, która się rozszerza? Odpowiedź Einsteina jest tak radykalna, że całkowicie zmienia to, co oznacza bycie nieruchomym. I ukrywa się we właściwości czasu, której nigdy nie podejrzewałeś. Oto wielki sekret, który odkrył Einstein. Grawitacja nie jest siłą, która przyciąga rzeczy. To krzywizna samego czasu. Tak, czas może się zakrzywiać. Może płynąć wolniej w jednym miejscu, a szybciej w innym. I to właśnie tworzy to, co nazywamy grawitacją. Przyzwyczaiłeś się wyobrażać, że czas płynie tak samo dla wszystkich, w każdym miejscu. Jedna sekunda tutaj to jedna sekunda tam. Ale ogólna teoria względności pokazała, że to nieprawda. Im bliżej jesteś masywnego obiektu, takiego jak Ziemia, tym wolniej płynie czas. Nazywamy to grawitacyjną dylatacją czasu. I tu właśnie robi się naprawdę interesujące.
Kiedy masz różnicę w prędkości, z jaką płynie czas między twoją głową a stopami, tworzy to dziwny efekt. Całe twoje ciało próbuje poruszać się przez czasoprzestrzeń, ale części bliższe Ziemi doświadczają czasu inaczej niż części bardziej oddalone. Ta różnica zmusza twoje ciało do podążania krzywą ścieżką. I wiesz, czym jest ta krzywa ścieżka? To właśnie to, co wydaje ci się, jakby coś cię przyciągało w dół. Ale w rzeczywistości po prostu podążasz naturalną geometrią czasoprzestrzeni wokół Ziemi. Krzywizna czasu to właśnie to, co utrzymuje cię przyklejonego do Ziemi. Wiem, że brzmi to zbyt abstrakcyjnie. Więc pozwól, że pokażę ci, że to nie tylko teoria. Możemy zmierzyć tę różnicę w czasie i pojawia się ona w najbardziej nieoczekiwanych miejscach twojego dnia codziennego. Skąd wiemy, że czas naprawdę się tak zachowuje? Odpowiedź brzmi: możemy to zmierzyć z imponującą precyzją. Super precyzyjne zegary atomowe umieszczone na różnych wysokościach pokazują różne czasy. To zostało przetestowane wiele razy i zawsze daje ten sam wynik. Jest jeden przykład, który jest niemal zabawny, bo taki dziwny. Twoja głowa się starzeje szybciej niż twoje stopy. Dokładnie tak. Ponieważ twoja głowa jest dalej od centrum Ziemi, czas płynie tam trochę szybciej. Różnica jest mikroskopijnie mała, oczywiście. Mówimy o nanosekundach w ciągu całego życia. Ale istnieje i można ją zmierzyć odpowiednim sprzętem. Pierwszy naprawdę przekonujący eksperyment został przeprowadzony przez dwóch naukowców o nazwiskach Pound i Repka w 1959 roku. Zmierzyli coś, co nazywa się grawitacyjnym przesunięciem ku czerwieni. Zasadniczo, gdy światło wznosi się przeciwko grawitacji, traci energię i nieznacznie zmienia częstotliwość. Pound i Repka zdołali wykryć tę zmianę, używając wieży o wysokości zaledwie 22,5 metra. To był bezpośredni dowód na to, że czas płynie w różnym tempie w zależności od tego, gdzie się znajdujesz. I wiesz, gdzie to robi różnicę w twoim codziennym życiu? W GPS-ie twojego telefonu. Satelity, które umożliwiają działanie GPS-u, krążą wysoko nad Ziemią. Tam na górze czas płynie szybciej niż tutaj na dole. Gdyby inżynierowie nie korygowali tej różnicy, błąd lokalizacji zwiększałby się o około 10 km dziennie. Twój GPS po prostu by nie działał. Za każdym razem, gdy używasz mapy w telefonie, korzystasz z ogólnej teorii względności Einsteina. Ale jak dokładnie działa ta krzywizna czasu? Jak manifestuje się w przestrzeni wokół nas? Pozwól, że dam ci sposób wizualizacji tego, który sprawi, że wszystko kliknie w twojej głowie. Teraz pokażę ci sposób, by to wszystko zwizualizować. Pomyśl o czasie jak o drodze. Kiedy nic nie ma w pobliżu, droga jest prosta i równa. Wszyscy podróżują drogą czasu z tą samą prędkością. Ale kiedy umieścisz masywny obiekt, taki jak Ziemia, to jakby droga zaczęła mieć zakręty i nierówności. Blisko powierzchni Ziemi droga czasu staje się wolniejsza, jakby była stromym podjazdem.
Daleko od Ziemi droga znowu staje się płaska i szybka. Kiedy próbujesz iść prosto tą całą nierówną drogą, naturalnie schodzisz w kierunku najwolniejszej części. To dokładnie to, co wygląda jak spadanie. Teraz wyobraź sobie, że czasoprzestrzeń wokół Ziemi jest zdeformowana. To jak naciągnięte prześcieradło, które zapada się w środku, gdy położysz na nim ciężką piłkę. Tylko że to nie tylko przestrzeń się zapada. To głównie czas. I to właśnie ta deformacja czasu sprawia, że wszystko działa. Ta zmiana geometrii to krzywizna manifestująca się wokół ciebie. Kiedy próbujesz podążać linią prostą w tej zdeformowanej czasoprzestrzeni, twoja ścieżka naturalnie zakrzywia się w kierunku Ziemi. Nie dlatego, że coś cię przyciąga, ale dlatego, że sama struktura czasu została zmieniona przez obecność masy. Mając ten obraz w głowie, możemy w końcu zrozumieć, co naprawdę się dzieje, gdy jabłko spada z drzewa. A odpowiedź cię zaskoczy. Teraz możemy w końcu zrozumieć, dlaczego jabłko spada z drzewa. Kiedy jabłko odrywa się od gałęzi, podąża najprostszą możliwą ścieżką przez czasoprzestrzeń. Problem w tym, że czasoprzestrzeń nie jest prosta. Jest cała zakrzywiona przez Ziemię. Jabłko próbuje podążać linią prostą przez tę zdeformowaną geometrię. Ale ponieważ czas na wysokości drzewa płynie w innym tempie niż czas na Ziemi, trajektoria jabłka kończy się zakrzywieniem. Z naszego punktu widzenia wygląda na to, że przyspiesza w kierunku powierzchni. Ale z punktu widzenia jabłka po prostu podąża swoją naturalną ścieżką przez zakrzywiony czas. A Ziemia? Ziemia nie jest nieruchoma w czasoprzestrzeni. Jest stale popychana do góry przez tę krzywą geometrię, przez wewnętrzne siły planety. Dlatego czujesz Ziemię popychającą twoje stopy. Dlatego czujesz ciężar. Powierzchnia Ziemi uniemożliwia ci podążanie twoją naturalną ścieżką swobodnego spadku przez czasoprzestrzeń. Więc kiedy mówimy, że jabłko spada, w rzeczywistości dzieje się coś odwrotnego. Jabłko podąża trajektorią inercjalną, bez prawdziwego przyspieszenia. To Ziemia przyspiesza do góry, żeby je spotkać. Brzmi jak odwrotnie, ale dokładnie tak ogólna teoria względności opisuje rzeczywistość. I to prowadzi nas z powrotem do tego pytania, które pozostało na początku. Jeśli Ziemia przyspiesza wszędzie na Ziemi, dlaczego planeta nie wybucha? Odpowiedź zamknie pełne koło. Pamiętasz to pytanie z początku? Jeśli Ziemia przyspiesza do góry we wszystkich miejscach na Ziemi jednocześnie, dlaczego planeta się nie rozszerza? Teraz mamy odpowiedź i leży ona właśnie w krzywiźnie czasu. Kiedy zrozumiesz, że to przyspieszenie jest w rzeczywistości ruchem przez zakrzywioną czasoprzestrzeń, wszystko ma sens. Ziemia w Brazylii przyspiesza przez swój zakrzywiony czas. Ziemia w Chinach przyspiesza przez swój zakrzywiony czas. Ale te dwa przyspieszenia nie zachodzą w zwykłej przestrzeni, którą widzisz. Zachodzą w różnych kierunkach w czterowymiarowej czasoprzestrzeni. Geometria czasu wokół Ziemi działa jak struktura łącząca wszystkie te punkty.
Każdy fragment powierzchni Ziemi jest popychany we własnym lokalnym kierunku czasu. Ale ponieważ sam czas jest zakrzywiony, wszystkie te kierunki idealnie pasują do kuli. Nie ma rozszerzania, bo krzywizna czasowa dokładnie kompensuje przyspieszenie każdego punktu. Dlatego właśnie Ziemia może być okrągła, a każdy nadal czuje Ziemię popychającą pod stopami. Cała struktura planety, jego kulisty kształt, uczucie ciężaru w każdym miejscu na powierzchni. Wszystko to wyjaśnia sposób, w jaki czas deformuje się wokół masy. Ale czekaj, jeśli Einstein tak radykalnie wszystko zmienił, co się stało z teorią Newtona? Czy ona była cały czas błędna? Newton miał zupełnie inną wizję grawitacji. Dla niego była to tajemnicza siła, która po prostu przyciągała obiekty do siebie. Dwie masy się przyciągają. Im większa masa, tym silniejsze przyciąganie. Proste. I działało to bardzo dobrze do obliczania orbit planet i przewidywania ruchów. Ale Newton nigdy nie potrafił wyjaśnić, jak ta siła naprawdę działa. Sam przyznawał, że nie rozumie mechanizmu za nią. Einstein wywrócił wszystko do góry nogami. Dla niego nie istnieje siła grawitacyjna. To, co nazywamy grawitacją, to tylko krzywizna czasoprzestrzeni. Obiekty podążają prostymi trajektoriami przez tę krzywą geometrię. To, co wydaje nam się przyspieszeniem, jest w rzeczywistości ruchem inercjalnym w zdeformowanym czasie. Wielka różnica polega na tym, że Einstein wyjaśnił mechanizm. To nie magia, nie działanie na odległość. To czysta geometria. I oto kluczowy punkt. Teoria Einsteina przewiduje rzeczy, o których Newton nawet nie pomyślał. Dylatacja czasu na przykład. Newton nigdy nie pomyślał, że czas może płynąć z różnymi prędkościami. Grawitacyjne przesunięcie ku czerwieni, ta zmiana częstotliwości światła wznoszącego się przeciwko grawitacji. Newton nie mógł tego przewidzieć. I jest więcej, jak precesja peryhelium Merkurego, którą tylko Einstein zdołał poprawnie wyjaśnić. Wszystkie te przewidywania zostały przetestowane i potwierdzone na przestrzeni dekad. Teoria działa w praktyce z niewiarygodną precyzją. Einstein nie tylko wyjaśnił grawitację w nowy sposób. Pokazał, że rzeczywistość jest o wiele dziwniejsza i ciekawsza niż sobie wyobrażaliśmy. Więc co tutaj odkryliśmy? Grawitacja to krzywizna czasu. Ta różnica w prędkości, z jaką płynie czas między twoją głową a stopami, to właśnie to, co tworzy uczucie ciężaru. To właśnie to sprawia, że przedmioty spadają. Einstein nie tylko wyjaśnił grawitację w nowy sposób, całkowicie zmienił to, co oznacza być nieruchomym lub w ruchu. Kiedy stoisz na ziemi, tak naprawdę nie jesteś w spoczynku. Jesteś stale przyspieszany do góry przez zakrzywioną czasoprzestrzeń. Powierzchnia Ziemi uniemożliwia ci podążanie twoją naturalną ścieżką swobodnego spadku. I wszystko to zostało potwierdzone w praktyce. Zegary na różnych wysokościach naprawdę pokazują różne czasy. Satelity GPS muszą korygować te różnice.
Teoria Einsteina to nie tylko piękna idea. To najprecyzyjniejszy opis rzeczywistości, jaki mamy do tej pory. Teraz za każdym razem, gdy poczujesz swoje stopy na ziemi, będziesz wiedzieć, co naprawdę się dzieje. To czas płynący wolniej blisko planety, zakrzywiający czasoprzestrzeń wokół niej. Ale ogólna teoria względności wykracza daleko poza to. Przewiduje jeszcze dziwniejsze rzeczy o wszechświecie. Jeśli chcesz dalej odkrywać te tajemnice, zapisz się do kanału i włącz dzwonek. Bo wiedza to dopiero początek.